A co byście powiedzieli na to, aby w jednym komputerze była jednocześnie karta graficzna na złączu A G P i P C I Express? Niemożliwe? A jednak! Przedstawiam Wam wynalazek firmy E C S, płytę główną dziewięćset piętnaście P A. Jest to płyta pod socket siedem siedem pięć, obsługująca raptem kilkanaście procesorów Pentium cztery i Celeron D, posiada zintegrowaną kartę sieciową, kartę audio C-Media C M i dziewięćdziesiąt osiem osiemdziesiąt, kontroler A T A i SATA. Na początek przeprowadzam aktualizację BIOSu. Uruchamiam komputer z dyskietki startowej M S DOS. Aktualizacja przebiegła bez błędu, chwila prawdy i po aktualizacji komputer uruchamia się. Sukces! Dziś zainstaluję system Windows Uranus Ultimate. Ale na początku pierwszy problem, procesor nie obsługuje sześćdziesięciu czterech bitów. Przeszukałem kolekcję procesorów i znalazłem Pentium cztery sześćset dwadzieścia o taktowaniu dwóch i ośmiu dziesiątych gigaherca, obsługujący sześćdziesiąt cztery bity. Płyta główna E C S jest tak nowoczesna, że nie obsługuje startu z urządzenia U S B, system musiałem nagrać na płytę D V D R W. Instalator się wczytuje i znów problem. Windows nie chce się zainstalować na dysku. Próbowałem usunąć wszystkie partycje. Wyczyściłem dysk przy pomocy DiskParta. Też to nic nie dało. Przełączyłem więc w BIOSie tryb pracy kontrolera SATA z Enhanced na Compatible. Teraz Windows nie zgłasza problemów. Instalacja trwała około dwudziestu minut. Następnie spróbowałem zainstalować sterowniki NVIDII, ale nie chciały się zainstalować z powodu braku Net Framework. Więc spróbowałem zainstalować Net, też się to nie udało. Porażką zakończyła się też próba instalacji sterowników do karty dźwiękowej. Super! Windows Vista, bo tym jest przecież Uranus, nie zawodzi. Próbowałem zainstalować aktualizację poprzez Legacy Update, ale już wiecie, jak się to skończyło. Oczywiście porażką. Postanowiłem użyć mojej starej karty Creative Sound Blaster dwadzieścia cztery bity. Wyłączyłem w BIOSie kartę audio i płyta główna przestała wykrywać dyski. Tego się nie spodziewałem. Po włączeniu karty audiodyski są na nowo wykrywane. Super sprzęt.
Przynajmniej instalacja Sound Blastera zakończyła się sukcesem. Wróćmy do kart graficznych. Zainstalowane są na sterownikach Microsoftu, ale spróbuję uruchomić na jednej z nich trzy D Marka. Mam podłączony tylko jeden monitor, ale przełączając go między kartami widać, że na jednej z kart mam wyświetlany pulpit, a na drugiej jest uruchomiony benchmark. Program diagnostyczny DirectX także wykrywa dwie karty. A we właściwościach ekranu mam cztery monitory do wyboru. Z ciekawości uruchomiłem narzędzie Indeks Wydajności systemu Windows. Jest to test wbudowany w system operacyjny Microsoft Windows, począwszy od Vista system oceniania wydajności komputera, przy czym końcowy wynik jest najniższym wynikiem osiągniętym przez komputer w jednym z testów podzespołów, procesora, pamięci RAM, grafiki i dysku twardego. Czy na takim Frankensteinie da się w coś zagrać? Czas na niezawodne G T A San Andreas.
Ah shit, here we go again.
Windows Uranus, czyli przerobiona Vista, nie zawiódł i dostarczył wszelkich możliwych problemów z kompatybilnością. Zaczynając od sterowników, braku aktualizacji, a kończąc na niespodziewanych błędach systemu, blokowaniu uruchomienia aplikacji z pendrive'a i tym podobnych zachowaniach, bardzo wkurzających użytkownika. W przypadku Visty to nie bug, to feature.